Siema, witamy Was bardzo serdecznie. Miejsce znacie, Centrum Formy. Dzisiaj z nami jest Marek, możesz się przedstawić. Cześć, jestem Marek. <laughs>
Siemanko, mam na imię Marek, na nazwisko Wilczak. Dzisiaj Michał zaprosił mnie do wspólnego treningu. To jest moje miasto, Dąbrowa Górnicza, ale jeszcze na tej siłowni nie byłem, było bardzo pozytywnie, także na plus.
Twój debiut w Centrum Formy.
Mój debiut w Centrum Formy w grudniu, w lutym będzie debiut na scenie.
Dzisiaj na scenie.
Zobaczymy, jak to będzie. 11 tygodni zostało, zaczynamy delikatną na początku redukcję, potem troszeczkę mocniej. Zobaczymy.
Powiedz w ogóle, w jakiej kategorii będziesz startował. Co dla niektórych może być szokiem. Tak dla mnie było.
<laughs> Najprawdopodobniej będzie to męska sylwetka. Po pierwsze z racji z tego, że jestem na maksa wydziarany. A po drugie na klasykach chciałbym troszeczkę dobić mocniej kilogramami. Tutaj też Michał mówi, że mam za mało ich. <laughs>
Ja mówię, że on wygląda lepiej niż ja.
I ma rację.
I że tak, ma rację. Ma rację.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Nie no, wiadomo, gdzie ja idę do klasyka, przynajmniej będę próbował swoich sił.
Maksymalnie. Nie mniej niż 12-13.
Ale nie mamy dzisiaj mówić o mnie, tylko bardziej Marku. Marek jest na co dzień także trenerem na siłowni Fitness Academy w Katowicach, gdzie też już mieliście przyjemność zobaczyć, jak wygląda ta siłownia.
W Katowicach.
Bodajże z Pawłem Lato, Piotrkiem Boreckim.
Tak jest. Paweł Lato się troszeczkę opierniczał, ale pozdrawiam cię, Pawełku.
Robiliśmy trening.
<laughs>
Tak jest. No, dzisiaj robiliśmy trening barków. Twój trening barków. Był dość intensywny, znaczy troszkę taka odmiana.
Właśnie, żebyś nie wyciskał, tylko żebyś jechał tak, nie? Te łokcie. Tu, rozciągasz na maksa. O, i stąd jedziesz góra. Hop, i tu robisz tak, o. I tu rozciągasz tak, do samego dołu. O właśnie. Żeby to było ciężkie. Nie wyciskasz w ogóle do góry. Tak jak do rozpiętek, normalnie taki ruch, nie?
Powiem Ci, że
O, o właśnie. Jeszcze bardziej te łapy tutaj na górze, nie? Nie prostuj ich, o. I tu rozciągaj na maksa tutaj.
nie jest to stricte trening, gdzie robimy serię, odpoczywamy 2-3 minuty, tylko po prostu jedziemy w ciągu, jeden po drugim.
Dokładnie. Robimy serię 5-6 głębokich wdechów. Dosyć mały ciężar, ale no technika troszeczkę inna niż zwykle, co będziecie mogli zobaczyć na filmiku. Także sami możecie sobie sprawdzić, czy wam to pasuje, czy nie. No, mi po drugim, trzecim treningu zaczęło to naprawdę dobrze wchodzić. Mój trener sam mi to rozpisał, więc no jest dużo mądrzejszy ode mnie, więc myślę, że wie, co robi.
Pozdrawiamy Twojego trenera, ponieważ jest to mój były trener.
Marcin Gandyk, wielka piątka dla niego, także.
Pozdrawiamy Cię, Marcinie.
No teraz zapewne patrzycie na ten filmik. No i pierwsze ćwiczenie to było takie dosyć nietypowe. Ani to wyciskanie, ani to rozpiętki. Powiedz coś o tym, bo dla mnie to jest nowość. Znaczy ja robię to ćwiczenie bardziej pod kątem poprawy górnych partii klatki piersiowej. Bardziej rozciągam i jakby to powiedzieć dynamiczny ruch barków.
Znaczy, ćwiczenie jest podobne do tego, o którym mówisz na klatkę piersiową, lecz ruch sprawia, no, że klatka piersiowa nie ma możliwości, żeby ani troszeczkę się spompowała, jeżeli wykonujemy to poprawnie. Ja doszedłem do tego, że już ta klatka nie wchodzi mi w ogóle, wchodzi mi tylko dobrze przód barku głównie.
Czułem.
Tak, jest to po to, żeby to mocno rozciągnąć. Ja jak przyszedłem do trenera, to od razu powiedziałem, że chciałbym, żeby ten trening na te barki mi ułożył, bo uważam, że jest to moja słaba partia. No i kazał mi to robić w ten sposób. Raz w tygodniu trening w zasadzie i tak dzisiaj go robiliśmy troszeczkę wolniej, bo to pierwsze ćwiczenie robiliśmy na zmianę. Ogólnie powinniśmy to robić razem na dwóch ławeczkach, 5 wdechów i jedziemy druga seria, ale i tak było dosyć intensywnie.
No, drugie ćwiczenie to raczej takie standardowe. Wznosy.
Tak jest, dobiliśmy na bramie, na wyciągów, linki.
Linki, no, wyciąg dolny, linki.
3 serie dopompowujące, po 20, około 20 ruchów. No to standard, także myślę, że każdy z nas zna to ćwiczenie. Co potem było? Boki barków.
Później było dość też nietypowe wyciskanie na bok.
Boki barków.
Wznosy barków bokiem.
Wznosy barków bokiem, ale też troszeczkę inaczej.
Dynamiczne, bez fazy negatywnej, ja to tak nazwałem.
Dokładnie, takie troszeczkę odbicie jak od sprężynki. Też coś nowego, coś innego. Jak najbardziej można spróbować. Ja polecam i wchodzi bardzo sympatycznie.
Tutaj 5 serii? 5.
5 serii było, tak, dokładnie. I ostatnie, nigdy tego ćwiczenia nie robiłem, teraz od bodajże 2 miesięcy robię cały czas. Na tylny akton barków na zmianę, 4 serie cały czas, prawa, lewa ręka. No, trzeba się dobrze ułożyć, na początku jest ten problem.
Dokładnie. Z tego co widzicie teraz na filmie, ja się tak troszkę zbujałem, ponieważ pierwszy raz robiłem to ćwiczenie na ławce. Kiedyś robiłem to ćwiczenie na ziemi, leżąc bokiem na ziemi. To jest o wiele wygodniej, tylko jest o wiele krótszy zakres ruchu, bo leżąc na ławce automatycznie wydłużamy ten ruch, ręka może zejść niżej.
Dokładnie. I delikatnie, ławka jest na delikatnym skosie do góry, więc tym bardziej ten ruch jest jeszcze mocniejszy, mocno rozciągamy bark i podnosimy rękę do góry.
A ja to ćwiczenie robiłem z hantlem, bardziej za ciałem i po prostu takie krótkie ruchy też bardzo fajnie wchodzi, dlatego że tak, inny kąt, bardzo jest naciągnięty, bardzo jest rozciągnięty tylny akton i ten ruch też jest krótszy, bardzo fajnie pompuje, ale jest zupełnie inne czucie mięśniowe niż W wznosach leżąc bokiem na ławce, może tak.
Aha. Inny kąt też, nie? Rozciągnięty. No i tu też dzięki temu, że robiliśmy 4 serie praktycznie prawa, lewa ręka cały czas na zmianę. Ciężar był niewielki, zaledwie 5 kg, a przy tej trzeciej serii, przy 15 powtórzeniu już naprawdę czułem, że wszystko połonie, nie?
Tak. Ja już nie zrobiłem 15 powtórzeń, się przyznam. Zrobiłem bodajże 12.
<laughs> Aby się wydawało na początku, że kurczę, co to taka piąteczka, chłopy dosyć duże, więc to powinny ciężar dobić, a wcale tak nie jest.
Ja się po prostu ześlizgiwałem z ławki, się tak spociłem, że leżąc na tym baku już jeździłem po prostu i to było walczenie bardziej o równowagę niż powtórzenia kolejne.
Ale naprawdę bardzo, bardzo fajne ćwiczenie, bardzo mi się to podoba i trening naprawdę, jakbyście się sprężyli, ja to liczyłem, jak go robię, wykonuję go sam, 20 minut naprawdę z zegarkiem w ręku, 5 wdechów, jedziemy, następna seria. Także no ja uważam, że mistrzostwo świata, przynajmniej przez jakiś okres. Dopinaj i tu wracaj z powrotem, o, takim półkolem. Łokieć prowadź tak szeroko. Ja robię jeszcze bardziej stąd i idę tu półkolem i tu dopinam, o, i wracam z powrotem. Pociągnij ten łokieć tu do tyłu. O. Wchodzi ci czy nie?
Tak. No i co, i potem przyszliśmy tutaj na salkę. Zrobiliśmy 4 serie, przynajmniej ja robiłem po 12 powtórzeń, nie wiem jak ty.
A ja tak ile Pan Bóg dał.
Kółko tak zwane.
Tutaj fajnie Michał zwrócił uwagę w tym momencie, kiedy ręce wracają z powrotem, żeby zrobić dobry koci grzbiet, dopiąć to, wtedy fajnie te mięśnie się spinają. Robimy wtedy mniej tych powtórzeń, no tak jak przy łydce. Ćwiczenie wykonujemy dokładniej. No i oczywiście mięśnie lepiej pracuje, więc no jak najbardziej polecam.
No i chodzi o to, żeby nie wracać, że tak powiem, dupą.
Bardzo fajnie.
<laughs> Tak jak kolokwialnie mówiąc. Żeby nie robić tego od dupy strony, czyli nie wracać tyłkiem i nie siadać na łydkach.
Tak naprawdę na chłopski rozum najlepiej to wytłumaczyć, wtedy się łatwo to zrozumie.
Dokładnie. Żeby nie bujać tym tyłkiem w przód i w tył, tylko żeby pośladki raczej były w miejscu, a my staramy się robić jak najmocniej koci grzbiet, spinając mięśnie. To samo, zrobimy o wiele mniej powtórzeń, a o wiele bardziej efektywniej nam to
Wychodzi. Ile?
wychodzi.
4 serie zrobiliśmy? 4-5 serii. 4 serie chyba były.
4 serie.
Dokładnie.
I na samym końcu dojedź do kolan i zrób koci grzbiet z całej siły, napnij brzuch. Patrz, tak żeby cię to ugięło aż.
Ale w tą stronę czy w tą?
Dojedź do końca, do kolan, wracaj. I tu zrób koci grzbiet, napnij z całej siły. Wracaj, wracaj, wracaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. I tu napnij z całej siły.
O, w takim sensie, no, no, no.
Teraz, no, do ściany. Mocno, mocno, o.
Bo dużo osób ciągnie dupą do tyłu i w ogóle nie napina brzucha w takiej fazie, nie? Wracają tyłkiem aż na stopy. Siadają. Chuj wie, może. Być może.
I tyle w zasadzie. Trening taki, jakbyście się sprężyli, możecie zrobić 50 minut. 50 minut max.
Plus aeroby.
Tak, plus aeroby półtorej. <laughs>
Dokładnie. No i co? No może z uwagi na to, że ty jesteś tak jak kiedyś ja, starasz się trzymać formę cały rok, co niestety ja już w tym momencie zaprzepaściłem, ponieważ słuchając trenera Szymona Eł,
Jest. <laughs>
trochę się zalałem delikatnie i jeszcze...
Delikatnie. Chciałem pokazać wam, jak się kolega zalał, ale Szymon nie pozwolił.
Nie, to nie jest... Nie, Szymon, trener nie pozwolił.
Szymon nie pozwolił, bo
Zresztą to jest niesmaczne, jeszcze teraz będziecie pewnie jedli coś tak dalej. No może nie.
patrząc na Michała brzuch, naprawdę uważam, że jestem gotów na wyjście na debiuty. <laughs>
Tak. Niestety do końca grudnia jeszcze muszę przeboleć zalecenia trenera.
Pozdrawiamy cię, Szymon.
Pozdrawiam.
O, tak zrobimy. <laughs> Co?
Ale było białe widać.
Wiem, ale to tak zrobiłem, tylko czekaj. Tak.
Podciągnij koszulkę lekko. Żeby... O!
Aha, bo masz to, masz.
I tak, żeby ci spodenek nie było widać.
A, bo ci widać
Czy spodenki może być?
A ja tego nie łapię, Szymon nie łapie.
te nogi i nogi moje, żeby nie było, ale kurwa. Aha, czyli, a jakbym to zrobił niżej, czekaj. Tak, w dół. I potem o, tylko dobra. Dobra.
Kurwa, no nie łapię.
Żeby ci nie było widać w ogóle.
Weź to znowu.
Zrobiliśmy jeszcze 3 delikatne serie nóg.
Że jesteś osobą, która stara się trzymać formę przez cały rok.
Z racji mojej pracy wypadałoby.
Tak, dokładnie. Powiedz.
Z racji tego, że jestem no jakoś tam w miarę aktywny na Facebooku. Prowadzę swój fanpage, Instagram, Snapchat, itd., itd., itp.
Instagram, Snapchat. Podamy linki pod filmikiem.
Jestem w miarę aktywny, w miarę fajnie mi to idzie. No więc staram się, żeby ludzie wiedzieli, że jest to moja pasja i staram się to robić jak najlepiej. Sprawia mi to mega frajdę.
Ale do czego dążę? <laughs> Z uwagi na to, że trzymasz formę cały rok, może powiedz tak w skrócie, jak się odżywiasz. W skrócie tak, raz, dwa, śniadanie.
Jak się odżywam? Nie ma problemu. No teraz jestem na diecie typowo tłuszczowej od bodajże 2 miesięcy, więc wygląda to w taki sposób, że jem 3 posiłki z karkówki, 2 posiłki indyk i na wieczór, nie, na wieczór są to jajka na miękko.
Wołowinka.
Pierwszy posiłek są to bataty i 200 gram indyka.
Om nom nom nom.
Plus 30 ml oleju lnianego. Potem, tak jak wspomniałem, mam 3 posiłeczki z karkówki, do każdego 30 gram ryżu, 50 gram orzechów i warzywa. No, w ciągu tych trzech posiłków zjadam około kilograma warzyw, no bo jednak ten głód troszeczkę już głód mi troszeczkę dokucza, te warzywa pomagają.
No, trzeba ten brzuch zapchać, no.
Posiłek potreningowy, oczywiście jak sama nazwa wskazuje, jem go tylko w dni, kiedy trenuję siłowo, bo aeroby robię teraz już codziennie rano na czczo. Dwa banany, znowu 200 indyka, no i na noc zostaje mi 5 jajek na miękko z solą himalajską. No i co? No i na dobranoc, no.
A suplementacja?
Tyle. Suplementacja w zasadzie jest... Wszystko ciągnę z jedzenia teraz, więc jedyne co, no to kofeina rano na czczo, kofeina przed treningiem lub jakiś spalacz. Obecnie tylko kofeina. Białka nie piję, bo tak jak mówię, wszystko ciągnę z jedzenia póki co. Aminokwasy przed. Aminokwasy dorzucam razem z kofeiną. No i w zasadzie tyle. Póki co.
Mamy dietę, mamy suplementację. Trening raczej, tak widzicie dzisiaj raczej intensywny. Tylko
Trening 5 razy w tygodniu, cardio codziennie.
to już bardziej stricte pod zawody. No, tylko teraz tak właśnie chciałem, żebyś powiedział, jak to wygląda w przeciągu całego roku, na co dzień.
Dokładnie. Na co dzień. Na co dzień. Odpuszczam sobie różnie, kombinuję, uczę się swojego ciała. Z racji tego, że nigdy nie startowałem, nie musiałem ściśle trzymać tej diety. Bawiłem się. Raz to była typowo dieta tłuszczowa, raz była na wysokich węglach, tłuszcze niziutko, raz było ogólnie i węglowodany wysoko, i tłuszcze wysoko, żeby sprawdzić, jak na to reaguję.
Z tego co widziałem, zawsze na plus.
W miarę na plus, oczywiście. No, minusem jest to, że jeżeli już robiłem sobie dni wolniejsze, no to później wpadałem w taki wir troszeczkę. Więc jak odpuszczę sobie delikatnie, to potem już to leci kilka dni i potem zaś trzeba nadrabiać. Więc wolę sobie robić takie nagrody typu, że raz na 2-3 tygodnie odpuszczam sobie 2-3 posiłki. Jem sobie co chcę, czy to jest McDonald's, czy to jest pizza, na to, na co mam ochotę. I potem wracam z uśmiechem na twarzy w poniedziałek na trening.
Dokładnie.
I znowu trzymam, no już nie nazywam tego dietą, nie? No bo to jest dokładnie.
Nagroda dla psychiki.
Odblokowuję się od razu dzięki temu, że sobie coś podjem innego ze smakiem, kubki smakowe są, jak to powiedzieć, brakło mi słowa, zaspokojone, o, zaspokojone, więc wracam do życia i mam ochotę, żeby znowu zjeść ryż, kurczak i tak dalej, wszystko z tym związane.
Bardziej wrażliwe. Czyli przepis na sukces. Jak tam twoja liczba podopiecznych, bo podejrzewam, że się zgłosi jeszcze kilku do ciebie po obejrzeniu tego materiału.
Bo wiecie co, no najwięcej klientów mam online z racji tego, że prowadzę fanpage'a, ale też u siebie na siłowni mam No kilkanaście osób teraz, z którymi trenuję na co dzień. I z tego, co teraz widzę, jest przewaga pań. Więc są zadowolone z moich metod treningowych.
Jakie to metody?
Znaczy ja na to patrzę pod takim kątem, no. Te kobiety nie szykują się na Mistrzostwa Świata, tylko robią to dla siebie, nie?
Czyli nagroda w postaci cheat meal jak najbardziej.
Więc... <laughs> Tak, co 3 tygodnie. Ale nie no, po prostu trenuję je pod kątem tego, co kobieta chce mieć najfajniejsze, tak? Czyli zgrabny tyłek, ładne, proste plecy, fajny brzuszek i nie katować się przede wszystkim, nie?
Jeszcze dużo kobiet podkreśla zawsze, przynajmniej jak ja miałem jakieś podopieczne, to ładny tyłek, ładne plecy i delikatny zarys barków.
Mhm.
Nie wiem, czy też u Ciebie to występuje.
Tak, tylko że to jest już, to, tak jak mówisz, tylko że to występuje na samym końcu.
A no i brzuch, no i brzuch, no i płaski brzuch to jest...
No brzuch to oczywiście. Brzuch oczywiście. No i co robią przede wszystkim kobiety, które piszą do mnie online, czy spotykają się ze mną na żywo, pytają, jakie ćwiczenia robić, żeby mieć ładny brzuch, nie?
W jaki sposób zapłaty preferujesz?
<laughs> A to już może pomijmy ten temat, bo tu musielibyśmy mieć drugie nagranie.
Złotówki czy karty?
Ale <laughs> tylko w dolarach. Tylko w dolarach.
A, tak.
No, ale przede wszystkim pytają głównie, jakie ćwiczenia, żeby mieć ładny brzuch. No a przecież oczywiste jest to, że ćwiczeniami brzuch robimy w kuchni.
Brzuch robimy w kuchni.
No właśnie, dokładnie. Także myślę, że tutaj nikogo nie zdziwiłem taką wypowiedzią.
Że teraz połowa społeczeństwa przyjdzie do kuchni, rozłoży ten matę i będą brzuszki robić.
I może tak być na ladzie, na ladzie.
<laughs> Na ladzie.
<laughs> Szóstka Weidera, przez którą boli kręgosłup potem.
Tak jest.
<clears throat> Też kiedyś myślałem, że jak zrobię szóstkę Weidera, to będę miał klatkę na brzuchu. Robiłem ją 2 razy pod rząd. Nie miałem.
No to powiem Ci, ja zrobiłem ze 3-4 razy i miałem, ale to było...
Dziwiłem się. Tylko że ty nie miałeś jeszcze karty bez limitu do McDonalda, a ja miałem wtedy.
A, tak, miał też.
<laughs> No, także jest też taka różnica między nami.
Nie, wtedy ja...
No.
Znaczy nie, powiem Ci, wtedy ja byłem świrem takim, że chciałem po prostu jak najszybciej zgubić tkankę tłuszczową, bo wtedy byłem otyły. I po zgubieniu tam 27 kg zacząłem nawalać szóstkę Weidera, bo miałem ten brzuch taki niezaciekawy.
Tak.
I powiem Ci, coś się tam zaczęło robić.
Ale mnie plecy od razu zaczęły boleć.
Ale tak, dokładnie. To jest minus szóstki Weidera, że strasznie boli.
Bolą.
Kark mnie bolał, może nie plecy.
Ja wtedy miałem etap w swoim życiu, gdzie o odżywianiu nie wiedziałem kompletnie nic. Chciałem być po prostu duży, wielki. Ćwiczyłem na chama, dużymi ciężarami. Jadłem co popadnie, byleby miało dużo kalorii. No i tak to wyglądało.
Już wtedy znałeś jedz co chcesz, wygląda jak
<laughs> No, coś w tym stylu. Coś w tym stylu. O, ciekawe.
Dlaczego jesteś taki wydzierany?
Dlaczego jestem taki wydzierany?
Wszystko, co mam na swoim ciele, jest mocno przemyślane. Chciałem zrobić pierwszy tatuaż praktycznie na zasadzie jak każdy, żeby coś fajnego mieć. Na 18 bodajże urodziny, ale odpuściłem. Postanowiłem, że zrobię dopiero jak będę miał naprawdę fajny plan na to i będę...
Będę miał fajne ciało.
No właśnie nie, właśnie to jest dziwne podejście z ludzi do tego, że każdy do mnie podchodzi i mówi gdzie ja robiłem te tatuaże i drugie pytanie, kiedy oni sobie mogą to zrobić, a najgorzej jak się mnie ktoś pyta, co on by sobie mógł zrobić fajnego. Kurczę, przecież to jest twoje ciało, więc to ty musisz wiedzieć, co masz robić. Nieważne, czy ja będę miał diabła, czy delfina, ważne jak on jest wykonany, bo zostaje mi to do końca życia, nie?
I czy coś symbolizuje, czy jest po prostu tak, żeby ozdobić twoje ciało, nie?
Ale to już też jest każdego wybór, prawda? Dla mnie...
Czy nie wiem, czy wiesz, ja też mam tatuaż.
<clears throat> Nie pokazywałeś mi. <laughs>
Nie, mam jeden. Też z etapem z mojego życia, powiem ci. Ale tak w ramach ciekawostki, ja po otyłości mam całą lewą stronę w rozstępach pleców.
Aha.
Nie dlatego, że rosłem, tylko dlatego, że byłem gruby i schudłem, nie? I pamiętam?
No bo czasem jest tak, że właśnie jeszcze jak chudniesz, to jeszcze mocniej się te rozstępy robią niż jak idziesz do przodu.
Tak. Dokładnie. No i ja pisałem po różnych studiach tatuażu i się pytałem, czy można robić tatuaże na rozstępach.
Oczywiście, że można.
No i właśnie tutaj miałem odpowiedzi sprzeczne. Że jedni, że mogę, drudzy, że nie, bo się może rozlać.
Znaczy jak jest dobry tatuator, czy tam tatuażysta, jak to się mówi, nie wiem, to tatuażysta.
Chyba tatuażysta. <laughs>
Człowiek, który tatuuje albo robi tatuaże, <laughs> to zakryje ci go.
Dokładnie.
Ja sam mam rozstępy i w niektórych miejscach dziarał i wiadomo, że jest to cięższa sprawa, tak? Bo jednak to miejsce wtedy puchnie, ale potem wygląda bardzo ładnie i jeszcze się leczy.
Tak, na pewno.
Więc jak najbardziej polecam.
No pamiętam. Tak jeszcze wracając może do sportów sylwetkowych, mi się nasunęło teraz pytanie. Wystartujesz w debiutach?
Tak jest.
I co dalej? Czy będziesz dalej startował, czy po prostu chcesz tak sobie zobaczyć, jak to jest na scenie?
No. Nie, nie, nie. Chcę wyjść w debiutach, potem Śląska i Mistrzostwa Polski. Niezależnie od tego, czy debiuty mi się
Powiodą.
powiodą, czy nie powiodą, no bo to różnie może być.
No nigdy nie wiesz, jaki będzie poziom na debiutach.
No dokładnie. Po pierwsze nie wiem, jaki będzie poziom, po drugie nie wiem, jak będą odbierane te moje tatuaże, no i z tego, co tam się dowiedziałem, w tej federacji nie wolno ich zakrywać, tak? Przynajmniej no, nie znam się na tym, takie mi się nasunęły odpowiedzi przynajmniej na moje tatuaże, że nie wolno ich zakrywać, bo na niektórych zawodach można. I są te browsery, które całkowicie zakrywają, nie?
Tak, jakie ciemne, dokładnie.
Tutaj nie wolno ich zakryć, więc no nie wiem, wspólnie z trenerem się zastanowimy, co z tym zrobić, no i jak na to zareagują sędziowie. Więc może być bardzo dobrze, a może być bardzo, bardzo źle. Równie dobrze, nie?
Dokładnie. No wiadomo, jak na to nie patrzeć.
No. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, wydaje mi się, że to chyba tyle. Ewentualnie, jeżeli macie jakieś pytania, kierujcie w komentarzach do Marka oczywiście. Oczywiście pod filmem też podamy, tak jak wcześniej wspomniałem, adresy do Instagrama, do Snapchata, do profilu na Facebooku, <laughs> żebyście mogli poznać trochę lepiej tą osobę, oto tutaj, siedzącą obok, upoconą, tak.
Trochę tego jest. Upoconą, zmęczoną, ale dobrze, trening zrobiliśmy bardzo fajny, także
No, mi się wydaje, że kolejne spotkanie może u Ciebie.
jak najbardziej zapraszam w każdej chwili. Wiesz, że jesteś mile widziany. Usiądź się. <laughs> Dogadamy się.
No. Dziękuję pewnej osobie, która mnie... Albo dobra, nie powiem tego, bo to jeszcze może.
<laughs> Piątała.
Zatrzyma się. Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.
Możesz pozdrowić wszystkich. <laughs>
Dzięki bardzo, pozdrawiam Was. Do zobaczonka.
Na razie.